Jeśli chodzi o potencjał polskich firm i naukowców, to w wymiarze, powiedziałbym, intelektualnym czy dorobku naukowego mamy się czym pochwalić. Natomiast myślę, że największym problemem i wyzwaniem jest przejście od słów do czynów. Dla naukowców często produktem jest publikacja, praca doktorska, cytowanie, kolejny grant, a tak naprawdę w życiu gospodarczym no jednak liczy się możliwość skomercjalizowania technologii, trafienia z nią na rynek do klienta. I to jest zresztą coś, w czym specjalizuje się InnoEnergy. My właśnie w tym aspekcie staramy się wspierać przedsiębiorców, innowatorów, a także naukowców. Ale trudno jest często naukowcom połączyć te kompetencje, to znaczy kompetencje związane z rozwojem technologii, z rozwojem produktów czy usług są inne niż klasyczne kompetencje, których wymaga się w środowisku akademickim, w środowisku naukowym. Polska ma bardzo duży potencjał, jeśli chodzi o technologie informatyczne, szeroko pojęte ICT. I tutaj jest pewnie dosyć interesująca nisza dla naszych naukowców. To są technologie związane z zarządzaniem siecią elektroenergetyczną, to są technologie związane z cyberbezpieczeństwem, to są technologie związane z zarządzaniem popytem, to są kwestie optymalizacji pracy źródeł wytwórczych, budowy rozwiązań, które pozwalałyby na przykład na diagnostykę predykcyjną, a więc wcześniejsze tak naprawdę prognozowanie stanu urządzeń, z których energetyka korzysta, tak by zminimalizować kwestie czy to częstotliwości remontów, czy to nieplanowanych odstawień urządzeń. Tego typu rozwiązania są, myślę, bardzo interesujące i bardzo na czasie w związku z tym trendem do digitalizacji i ucyfrowienia wszystkiego, co nas otacza. A przy tym są, jeśli chodzi o nakłady, często niezbyt kosztowne i skalowalne dość szybko, co daje atrakcyjne stopy zwrotu i pozwala zaangażować instytucje wsparcia biznesu, które na to liczą.